Są w dziejach sanktuarium demony, których imiona zna każdy, kto choć raz zajrzał do kronik zakonu Horadrimów. Mephisto, Baal, Diablo to oczywistości, ale obok nich istnieją ci, którzy może nie zyskali aż takiej sławy, lecz pozostawili za sobą ślady równie głębokie, wypalone w ziemi i pamięci żywych. Dziś zajmiemy się jednym z nich. Astarothem, znanym jako Zwęglony Książę. To nie tylko kolejny pomniejszy sługa piekieł, to istota, która całymi dekadami straszyła północne rubieże sanktuarium, budziła grozę wśród druidów i nawet w śmierci potrafiła wyciągnąć rękę po żywych. Astaroth, podobnie jak wielu innych demonów wyższej rangi, nie pojawił się w sanktuarium znikąd. Jego geneza związana jest z samym Królestwem Nienawiści, domeną Mefista, jednego z trzech najwyższych złych. To stamtąd wyszedł, by stać się jednym z najbardziej zaufanych i jednocześnie najokrutniejszych wykonawców jego woli. W zastępach płonących piekieł zajmował pozycję lieutenanta, czyli dowódcy średniego szczebla, odpowiedzialnego za konkretne zadania i pieczę nad częścią wojsk. W jego przypadku rolą było utrzymywanie piekielnej bariery ognia wokół katedry nienawiści, monumentalnej twierdzy samego Mephisto. Bariera ta nie była zwykłą ścianą płomieni, według relacji świadków działała jak żywy mur, reagujący na obecność intruzów, karmiący się ich strachem i wciągający nieostrożnych do środka, by spalić ich duszę na wieczność. Astaroth znany był jako zwęglony książę. Przydomek ten zawdzięczał nie tylko swojej mocy, ale także obsesji. W piekielnych kręgach słynął z tego, że zamiast szybkiej egzekucji wybierał powolne palenie ofiar żywcem. Niektórzy twierdzili, że traktował ogień jak instrument muzyczny. Grał nim na ciałach śmiertelników, wsłuchując się w ich krzyki niczym w pieśń. To właśnie ten sadystyczny talent sprawił, że Mephisto chętnie posługiwał się nim jako narzędziem terroru. Jednak płonące piekła są miejscem, gdzie lojalność rzadko bywała trwała. Astaroth, choć przez wieki wiernie służył Mefistowi, nie wahał się wejść w tymczasowy sojusz z jego córką. Gdy ta potrzebowała dostępu do piekieł, to właśnie on umożliwił jej przejście przez ognistą barierę, udowadniając, że demony nie znają pojęcia zdrady, lecz jedynie korzystniejszego układu. Najbardziej krwawym rozdziałem w jego obecności w sanktuarium były tak zwane dni popiołu. To czas, gdy Astaroth nękał Scosglen, krainę druidów, niszcząc ich kolegia, paląc wioski i więżąc dusze ofiar w wiecznym ogniu. Jedna z opowieści mówi, że demon bawił się mieszkańcami niczym kot z myszami, zaganiał ludzi w ogniste klatki, by potem spalać ich po kolei, rozkoszując się ich cierpieniem. Dopiero interwencja trójki bohaterów Airidah, Nafeina i Donana zakończyła jego rządy, przynajmniej na jakiś czas. Według pieśni Donan miał wyrwać serce demona gołą ręką i zmiażdżyć je, lecz w rzeczywistości Astaroth został więziony w kamieniu dusz. To zresztą początek jego późniejszej, znacznie mroczniejszej historii. Stulecia później Lilith odnalazła kamień dusz Astarotha. Potrzebowała jego mocy, by przedostać się do piekieł. W zamian za pomoc obiecała mu wolność, ale sposób, w jaki to zrobiła, był